Pragnę bardzo serdecznie podziękować wszystkim za udział w tej Eucharystii. Bardzo się cieszę, że mogliśmy wspólnie w niej uczestniczyć. Mam nadzieję, że trudności techniczne, które się pojawiły, uda nam się do następnej mszy świętej pokonać. A ta msza święta sprawowana będzie w piątek o godzinie 19. Serdecznie zapraszamy do udziału w niej. Zapraszamy również do udziału we mszy świętej internetowej w niedzielę o godzinie 11. Bardzo dziękuję wszystkim za pomoc w realizacji. Dziękuję księdzu Tomaszowi Wołoszynowskiemu, który jest tutaj ze mną obecny. Dziękuję panu Stanisławowi Jabłońskiemu, który wspomógł nas od strony technicznej w realizacji tego projektu, tego wydarzenia. I pozdrawiam bardzo serdecznie również oprócz parafian, których już na początku Eucharystii pozdrowiłem, nasze rodziny w Polsce, rodzinę księdza Tomasza, moją rodzinę oraz rodziny wszystkich parafian. Ta Eucharystia nas wszystkich złączyła, Chrystus nas wszystkich połączył. Pamiętajmy o tym, że jako chrześcijanie mamy być nadzieją dla świata. Nie dlatego, że mamy to sami z siebie, ale dlatego, że w nas mieszka Chrystus. Dajmy świadectwo o Jego obecności w tych trudnych, pełnych wyzwań czasach. To Chrystus jest naszą nadzieją i naszym życiem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jeszcze może jedna informacja, mianowicie Ojciec Święty Franciszek zaprasza do piątkowej modlitwy o godzinie 18. Możemy łączyć się z Ojcem Świętym poprzez Radio Maryja, a także poprzez internet. Podczas tej wspólnej modlitwy udzieli odpustu zupełnego Urbi et Orbi, miastu i światu. Skorzystajmy z tego zaproszenia.